Andreczku, proszę ba... Proszę bardzo, wstać po grillu, o już czas. Gdzie ty jesteś? A, proszę bardzo, tutaj leży! Się schował! Mędziak jeden, mistrz grilla, proszę bardzo! A. Co ty tu robisz, chłopie? Halo, wstajemy, pobudka do życia! To ile ty myślisz, że będziesz spał? Byłeś królem gryla, a teraz myślisz, że będziesz królem snu? Co ty, żeś nie masz łóżka, nie możesz nawet w łóżku spać, tylko musisz się taki mędziak na podłodze? Chłopie! Proszę bardzo, wstajemy! Halo! Co jest? Co się dzieje? Nie krzycz tak, mówi głowa na pół pęknie, Jezus. No proszę bardzo! Niesamowite! Główka go boli! Główka mu pęknie! Mów do niego ciszej, bo on jest po No... I tam nie zachował znowu kultury, mimo tego, że ja bardzo go prosiłam. A teraz chcę, żebym była cicha! Wstajesz, chłopie, do życia mi! Ile myślisz, że będziesz leżał jeszcze na podłodze dalej, mędziaku jeden? Wstajesz, chlorze ty! A ogólnie... Nie to co? Nie przesadzaj, no to green był zabawa rodzinna. No to co się stało? No nie krzycz naprawdę. Tak się źle czuję, wiesz, i głowa mnie boli. Na kraca, To najlepsza jest praca, Hendryczku, od razu ci przejdzie. Stajesz dalej, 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 dalej! Stajesz i do roboty! No. Prosiłam wczoraj! Nie schowałeś kultury, to koniec! Dziś już nie będę prosiła. Stajesz! Ach. O, jak Henryczku idzie, widzę, że już się lepiej czujesz. No, już widzę po twoich oczach. Mówiłem ci, że na kaca jest najlepsza praca. Dobrze. Już mi lepiej, kochanie. Dasz mi chociaż szklaneczkę wody albo coś? Szklaneczkę wody byś chciał, no widzisz. Wczoraj chciałam ci dać szklaneczkę wody, to nie chciałeś. I co innego wybierałeś? No, pro, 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 Skończysz, to dostaniesz szklaneczkę wody, no.